Hejcia, hej, z tej strony Kocia Mama. Chciałam Wam przedstawić mój prezent od narzeczonego, czyli Gumball. Jest to 3-miesięczny kociak. Jest on rudy. Chodź, pokażesz się. Chce już zejść ode mnie, więc nie będę go męczyć. Jest on rudym kociakiem, ma 3 miesiące, ma takie białe wstawki. Dostałam go od mojego narzeczonego, po prostu pani przyszła do mojego domu, zapukała do drzwi i miała na rękach kota. Kompletnie się tego nie spodziewałam, ale z drugiej strony była na to przygotowana względem finansowym. Jeżeli chcecie kotka właśnie mieć, to nie popieram też tego, żeby kotki były na prezent, bo mój narzeczony był na to przygotowany. Jak się wspina. Był na to przygotowany względem takim, że jesteśmy ustabilizowani finansowo i po prostu byliśmy na niego przygotowani, więc mamy pieniądze na weterynarza, mamy kuwety, mamy drapaki, ma rodzeństwo, więc dokocenie jest. I byliśmy na niego przygotowani. Jednakże nie popieram zwierząt jako prezent. Mój narzeczony dobrze właśnie ten ruch przemyślał, dlatego mamy oto Gumballa. Właśnie się tutaj bawią, więc chciałam Wam się nim pochwalić. Dajcie serduszka w komentarzach dla Gumballa.